Cześć, jesteśmy po najważniejszych androidowych premierach tego roku. Na targach CES poznaliśmy Xperia Z. Zaraz potem pojawiły się pierwsze doniesienia LG Optimus G Pro. Przed MWC HTC pokazało swojego One, a dość niedawno zobaczyliśmy Galaxy S4, chyba tą najgorętszą ofertę tego roku.
Najważniejszą premierę, tak jest. Pierwsze, co rzuca się w oczy i na czym chcielibyśmy się skoncentrować, to wygląd i wykonanie tych smartfonów, ponieważ niewątpliwie reprezentują one bardzo różny poziom.
No właśnie, te pierwsze były naprawdę świetnie wykonane. Szklana Xperia, która się nie tłucze, jest wodoodporna i aluminiowy HTC One.
Tak jest, no to jest poziom taki, jak ja bym chciał widzieć w każdym high-endowym urządzeniu, czyli nieważne to, co jest w środku, nie tylko ważne to, co w środku, ale także bardzo ważne to, co na zewnątrz. Te urządzenia są ładne, są ciekawie zaprojektowane i zrobione ze szlachetnych materiałów. Tak moim zdaniem powinien wyglądać smartfon za 2800 czy 3000 zł. Mamy jednak wątpliwości co do wykonania dwóch pozostałych modeli.
Mamy wątpliwości, tylko widzisz, mamy plastik kontra aluminium i szkło, tylko to aluminium na przykład jego jeszcze nie ma, a plastik bardzo szybko wyjdzie.
Mówiąc, zdecydowanie mamy tutaj dwa różne poziomy. Samsung na pewno postawił na obudowę, która jest tania w wykonaniu i można ją produkować masowo. Prawdę mówiąc, no jest to decyzja zupełnie zrozumiała, choć dla mnie, jako dla potencjalnego nabywcy, trochę to przeszkadza.
Też bym wolał zobaczyć wykonanie chociażby na poziomie Xperia Z, która jest naprawdę fajnie zrobiona, aczkolwiek ja mam do niej jedno ale. Jak patrzę na smartfon, to widzę ekran, tak? A ten ekran jest tragiczny.
Zgadza się. Znaczy, to jest największa wada tego smartfona. Gdyby nie to, byłby on naprawdę według mnie świetnym urządzeniem, ale matryca w technologii TN naprawdę to już nie te lata, drogie Sony. Może 2-3 lata temu, nie w 2013 roku.
Tym bardziej, że konkurencja ma najlepszy ekran IPS w HTC, tak? Który ma świetne zagęszczenie ekranu, który ma świetne zagęszczenie pikseli 468 na cal.
No jest rewelacyjny.
To jest niby tylko 4,7 cala, czyli najmniejszy z tych flagowych ekranów, ale właśnie w porównaniu do Xperii ona ma jeszcze pasek ucięty na przyciski, więc jakby wyrównuje to się między sobą. Dwa największe ekrany, które pokazano teraz, czyli najlepszy AMOLEDowy z kolei wyświetlacz z Galaxy S4, no i świetny IPS z LG, który ma 5,5 cala, więc jest już taki trochę większy, to już ciężko nazywać smartfonem, tabletofon, tak to bardziej pasuje.
Tak, no niestety AMOLEDa nie widzieliśmy jeszcze na żywo. Zapewne będzie trzymał bardzo przyzwoity poziom. Na tę chwilę chyba najlepsze wrażenie zdecydowanie robi ekran z HTC One. To naprawdę świetna rzecz. Sony zdecydowanie za konkurencją.
A szkoda, bo gdyby nie ten ekran, to byłby naprawdę świetny smartfon.
Porozmawiajmy w tym momencie o wydajności, bo jest to tak naprawdę bardzo ważny punkt, a zarazem, jak mi się wydaje, mało ważny. Dlaczego nieważny? Dlatego, że wszystkie smartfony reprezentują absolutnie najwyższy poziom i uwierzcie, naprawdę nie ma wielkiego znaczenia, czy pod maską jest 2 razy 4 rdzenie, czy 4 rdzenie w postaci Qualcomma 600, czy jest to po prostu S4.
Zgadzam się, ale ciekawostką jest technologia Big Little, która pozwala teoretycznie zaoszczędzić trochę energii, a to jest problem.
Zgadza się, no bo właściwie nie chodzi o wydajność, tylko kluczem w tym momencie jest pobór energii tych układów.
No właśnie.
Czy faktycznie 2 razy 4 będzie bardziej energooszczędne? No chyba musimy to po prostu przetestować.
W teorii tak. Dobra, a najważniejsze właściwie, na co postawiły moje czarne konie przynajmniej tego roku, czyli HTC i Samsung, to oprogramowanie. Samsung zalał nas po prostu wszystkimi tymi, chyba uparł się.
Uśpił, uśpił. Konferencja była nudna, nie można tyle mówić o dodatkowych funkcjach.
No cóż, no uparli się chyba, żeby rozbudować maksymalnie, jak tylko się da, instrukcję obsługi, żeby poznać w ogóle, co mamy w smartfonie. Aczkolwiek mi tak bardziej do gustu przypadł blinkfeed i nowe pomysły HTC, bo są po prostu świeże. To, co wsadził Samsung do swojego smartfona, to są rzeczy, które można było przewidzieć. Nawet LG przewidziało na tyle wcześnie, żeby je opatentować. Więc w gruncie rzeczy ja stawiam na HTC, nie wiem jak ty.
Moje zastrzeżenia budzą nie tyle same funkcje, ile to, jak one działają. To znaczy bardzo fajną rzeczą jest sterowanie ekranem i treścią, która się tam wyświetla wzrokiem. No ale już wiemy, że osoby, które miały okazję sprawdzić, jak ta funkcja działa, mówią, że no niestety nie działa to tak, jakby sobie tego życzył Samsung. I to jest moim zdaniem problem. To znaczy, wypuszczając produkt na rynek, powinniśmy zadbać nie tylko o to, jakie on ma funkcje, ale także jak te funkcje działają. No a tutaj Samsung po prostu zrobił to po swojemu, czyli wrzucił wszystko, co się dało, troszeczkę chyba nie dbając o to, żeby było to coś więcej niż produkt znaczy niż element specyfikacji i coś, co można komunikować w promocji.
Okej. Jaki według Ciebie smartfon tego roku jest tym top of the top?
Mnie osobiście najbardziej podoba się HTC, ale jak dobrze wiesz, w moim wypadku nie jest to no, nic zaskakującego. Ale jeżeli byś mnie zapytał inaczej, to znaczy, który odniesie największy sukces, no odpowiedź też byłaby oczywista.
No tutaj nie mamy chyba wątpliwości, nikt nie ma wątpliwości.
Jak przeczytaliśmy niedawno na Facebooku, co musi zrobić Samsung, żeby Galaxy S4 odniósł sukces? Musi zrobić tylko jedną rzecz.
Wypuścić go na rynek.
Zgadza się i tak zapewne będzie. Z naszej strony to chyba wszystko. Tymczasem zobaczcie, co mają do powiedzenia nasi blogerzy.
Chociaż urzeka mnie wodoodporność Xperia Z, to prawdziwa walka rozgrywa się między HTC One i Samsungiem Galaxy S4.
One ma świetny ekran i bardzo fajną technologię UltraPixel, ale mimo wszystko wygrywa Galaxy S4, który jest innowacyjny chociażby dlatego, że aż ciężko wymienić wszystkie funkcje w nowym flagowcu Samsunga.
Zdecydowanie najciekawszym i najlepszym flagowcem w mojej opinii w 2013 roku zaprezentowanym do tej pory jest HTC One, ze względu na świetny design i bezkompromisowe podejście do wykonania, co plasuje go na półce premium. Do tego odwaga HTC we wprowadzaniu nowych rozwiązań w kwestii aparatu, choć może nie do końca udanych, oraz nakładki powoduje, że potrafię uwierzyć, że ten producent potrafi jeszcze pokazać pazur.
Którą topową komórkę uznałbym za najlepszą? Wiem, że jest to Samsung Galaxy S4. Chciałbym, żeby był to HTC One i wciąż mam nadzieję, że będzie to Motorola X-Phone. Dlaczego Samsung Galaxy S4? Dlatego, że jest to ewolucja, udoskonalenie doskonałego Samsunga Galaxy S3, który z kolei był udoskonaloną wersją doskonałego Samsunga Galaxy S2. Ten z kolei był następcą doskonałego, jak na swoje czasy, Samsunga Galaxy S.
Ekran w Xperii Z jest według mnie zbyt blady, by stanowić zagrożenie dla konkurencji. High-end powinien być wykonany jak produkt z najwyższej półki, dlatego z całego serca kibicuję HTC One, lecz wiem, że to Samsung w swoim Galaxy S4 zaproponował najszerszy wachlarz ciekawych opcji i to on będzie hitem.